Cześć. Kilka dni temu pokazałem Pixhawka. Nie jest to może jakiś bardzo zaawansowany mikrokontroler, ale w zupełności wystarczy do realizacji moich najbliższych planów. Ale że to urządzenie, podobnie jak każde inne, które zawiera w sobie Inertial Measurement Unit, czyli tam jakiś żyroskop, czy też jakiś akcelerometr, czy też z serią żyroskopów i akcelerometrów, ono tak po prostu nie można go sobie wrzucić do kabiny, żeby po niej e, się bujało, bo wtedy to by była raczej destabilizacja samolotu, a nie stabilizacja samolotu. Dlatego takie urządzenie wymaga jakiejś w miarę konkretnej podstawy. I pokażę, jak ja sobie wymyśliłem, że dostosuję ten motoszybowiec do tego, aby takie małe urządzonko na pokładzie dźwigał. Postanowiłem, że wykorzystam do tego taki dość nowoczesny element, jakim jest kawałek płyty z włókna węglowego. Jeden chyba z najdroższych elementów w tej przebudowie, bo taki kawałek płyty, jaki w tej chwili tnę, kosztuje około sześćdziesiąt pięć złotych bodaj za niego zapłaciłem. No ale że ten kawałek płyty trzeba jakoś przymocować, bo przecież go nie przykleję. To nie byłoby zbyt rozsądne klejenie do tej pianki. To wymyśliłem, że go będę przykręcał, no ale też nie będę przykręcał czegoś do pianki, więc przykręcę do takich wstawek, które wykonałem z sześciomilimetrowej płyty balsowej, którą przed chwilą docinałem. I tak rozpocząłem od tego, żeby, jak już było widać, pobrać wymiar kabiny, przygotować sobie jakąś formę, wstępnie wyciąć kształt tej kabiny, która niestety po kilku kraksach, którą ten szybowiec zaliczył, nie jest do końca symetryczna, dlatego musiałem później ten docięty kształt jeszcze troszkę doszlifować. Jak już taki kształt zrobiłem, w ogóle ta płyta węglowa, jak widać, ona przy każdym cięciu czy szlifowaniu się strasznie pyli. I to będzie widać na kolejnych ujęciach, że tam często dwie dziury wywierciłem i musiałem użyć odkurzacz. Kolejne dwie dziury wywierciłem, znowu odkurzacz. I tak naprawdę to trzeba było robić ze wszystkim. Ale w końcu doszedłem do takiego momentu, że miałem już formę tej, nazwijmy to, półki, taką odpowiednio wyciętą i taki pianko, taką wstawkę z balsy, do której docelowo zamontowałem, o właśnie w tej chwili to robię, zamontowałem wkręty.
Znaczy wkręty to są śruby. To jest śruba M dwa. Gwint jest przyklejony do tej balsy i tak jest ob-, obklejony dookoła takimi mniejszymi kawałkami, aby się nie obracał podczas jego dokręcania. No i do tego jest, yy, śruba, którą się do tego gwintu wkręca po to, aby to wszystko się tak dosyć stabilnie trzymało. Z racji tego, że już mam takie doświadczenia z różnych swoich hobbystycznych prac, że nie ma sensu, e, mierzyć, to teraz nie mierzyłem nic, tylko robiłem wszystko na oko i później starałem się po prostu na przykład mieć wywierconą dziurę, przyłożyć, e, te dziury w balsie do, e, tego kawałka płyty węglowej i wywiercić przez tą balsę, tak żeby to było identy-, idealnie w tym samym miejscu, żeby nie robić czegoś takiego, że coś pomierzę i tam się nie będzie pół milimetra czy milimetr zgadzał. I to było bardzo dobre rozwiązanie, bardzo dużo nerwów i pracy mi to zaoszczędziło. E, zacząłem w ogóle tę pracę, zanim ta paczka z AliExpress doszła, a później jak już dostałem kontroler, no to mogłem go dokładnie zmierzyć, bo tak nie chciałem do końca ufać Chińczykowi. I musiałem zrobić w tej płycie otwory. Otwory po pierwsze na kable, a po drugie po to, aby w tej kabinie była jakaś cyrkulacja powietrza, aby ten E S C, czyli ten Electronic Speed Controller, który znajduje się pod tą półką, też mógł w jakiś sposób oddawać swoje ciepło. Nie chciałem też tej płyty tak po prostu ciąć, bo nie mam doświadczenia, nie wiem, jak ona by mogła popękać, choć myślę, że to jest raczej mało prawdopodobne, dlatego żeby takich naprężeń uniknąć, jakichś ewentualnych spękań, rozpocząłem od tego, że najpierw wywierciłem cztery dziury, jeśli na przykład wycinałem taki fragment prostokątny, a dopiero później pomiędzy tymi dziurami rozpoczynałem cięcie, no i oczywiście na końcu trzeba to było jakoś wyszlifować. Ja już mówiłem w poprzednim odcinku, że ja nie mam zdolności manualnych, dlatego nie jest to idealnie proste. Jest to zrobione w sposób akceptowalny, to znaczy taki, że to pełni swoją rolę. Ponadto też dzięki temu, że wyciąłem te otwory, ta płytka zawsze parę gram mniej waży, a nie ma sensu takiej zbędnej masy ze sobą wozić. Musiałem też wymienić odbiornik, który tam miałem. Miałem tam kiedyś odbiornik Walkiera Devo siedemset R X siedemset jeden. On był bardzo fajny do takiego klasycznie sterowanego samolotu. No, on był takim zwykłym odbiornikiem siedmiokanałowym, a wymieniłem go na odbiornik R X siedemset pięć. Mam też w domu R X siedemset osiem, one są w zasadzie takie same, nie wiem, czym one się różnią. Który ma już wyjście S bus. To wyjście S bus można podłączyć w mikrokontrolerze do portu R C in, dzięki czemu nie trzeba się bawić z żadnymi sumatorami sygnałów i e, wieloma kabelkami, czyli podłączyć każdy kanał oddzielnym kabelkiem do mikrokontrolera. Można to zrealizować jednym wyjściem. Bardzo ładne, bardzo fajne rozwiązanie. I też się okazało, że to w praktyce Całkiem przyzwoicie działa. Z tego, że on jest przykręcony z tyłu, czyli dosyć blisko środka ciężkości na te dwie śruby, to jeszcze po to, aby w locie normalnym, pod jakimś tam ewentualnym ciężarem za bardzo tych, tej podstawki montażowej nie wyrywać, on opiera się na takich dwóch kawałkach balsy, które są wklejone od razu tam w przedniej części kabiny. Tego w tej chwili nie widać, bo jest to zasłonięte tą płytą, ale te kawałki tam albo są, albo też je za chwilę będę wklejał. Sam kontroler przytwierdziłem do tej płytki za pomocą takiej e, dwustronnej taśmy gumowej firmy trzy M. Ona dzięki temu powinna nie tylko bardzo solidnie go trzymać, ale ona też w jakiś tam sposób tłumi ewentualne drgania, na które tego typu układy y, są dosyć podatne i jest to bardzo niepożądane zjawisko. Oczywiście większe znaczenie ma to w wielowirnikowcach, gdzie cała ta rama wibruje. Tutaj jednak w samolocie siły się rozkładają troszkę inaczej. Ale warto to właśnie w taki sposób przytwierdzać, czyli na taką taśmę, która, jak to się mówi, taki dampening foam. Oczywiście największym problemem jest to, aby taki kontroler możliwie na samym środku tego samolotu postawić, to znaczy przykleić go na samym środku. Środek samolotu nie jest koniecznie tożsamy ze środkiem tej płyty, którą wyciąłem, gdyż tak jak powiedziałem, na skutek różnych działań ta kabina nie jest idealnie symetryczna. Dlatego musiałem najpierw kabinę przykręcić do samolotu i dopiero później za pomocą narzędzi takich, jakich miałem, a niestety mój warsztat, jeśli chodzi o tego typu narzędzia, kuleje, więc wziąłem z dziecka biurka linijkę do szkoły i tam ołówek chyba, też od dziecka, bo nie mam. Mam jakiś trasownik stolarski, ale ołówka nie mam. Naprawdę nie mam. Po balsie rysowałem długopisem. Ale udało się to względnie centralnie i całkiem blisko środka ciężkości przytwierdzić. No i oczywiście po tym, jak już sam układ znalazł się na swoim miejscu, to trzeba było zrobić to samo, co robiłem ostatnio, ale już nie z kilkoma serwomechanizmami wyjętymi z szuflady, a dokładnie to z kartonu, bo akurat nie mam żadnej szuflady u siebie w gabinecie. Mam w kartonach wiele rzeczy. Tylko już w połączeniu z serwomechanizmami, które są zabudowane na samolocie.
Ale jeszcze z, i tym razem już go nie zasilałem z zasilacza laboratoryjnego, bo mi się go po prostu nie chce przestawiać, tylko miałem akurat pod ręką naładowaną małą baterię, tam tysiąc trzysta miliamperogodzin, taką jaka kiedyś w tym szybowcu była używana. Dokonałem pierwszego power upa i musiałem skalibrować. Mm, musiałem skalibrować i ustawienia odnośnie do y, pomiaru prądu w baterii. Ja tłumaczyłem ostatnio mniej więcej, jak działa woltomierz w odcinku, w którym prezentowałem Pixhawka. No i trzeba dokonać, najlepiej, najłatwiej to jest po prostu dokonać pomiaru napięcia baterii, pomiaru napięcia na tym dzielniku, który jest, którego odnoga jest wyprowadzona w tym P D B, przeliczyć mnożnik i zarejestrować, zapisać ten mnożnik w ustawieniach. Podobnie zresztą trzeba zrobić z natężeniem, ale tam jest sprawa dużo bardziej skomplikowana, dlatego że ten spadek, ten rejestr-, to rejestrowane napięcie przy takich bardzo małych prądach, które płyną, czyli na poziomie około sto do stu dwudziestu miliamperów, pobiera bez silnika ten cały układ, który tutaj widać, czyli odbiornik R C, Pixhawk, sto miliamperów się przekłada na zmierzone napięcie około zero przecinek zero sześć wolta, czyli napięcie bardzo małe jak na ten przetwornik, który jest umieszczony w procesorku S T M trzydzieści dwa. Taki multimetr, który ja tam, go w tej chwili widać, on takie, na, takie małe napięcie bez problemu zmierzy, a nawet zmierzy jeszcze mniejsze i to z całkiem dużą precyzją, ale ten mikrokontroler ma już z czymś takim problemy, dlatego tam powinno się tą kalibrację przeprowadzać przy poborze prądu w granicach dziesięciu amperów. Aczkolwiek nie mam niestety sztucznego obciążenia, takiego to się mówi po angielsku artificial load, więc będę to musiał zrobić raczej, nazwijmy to, w warunkach outdoorowych i po prostu uruchomić silnik. Nie chciałbym u siebie w pokoju uruchamiać silnika na takie większe obroty, bo to też przy takich małych obrotach on nie będzie pobierał dziesięć amperów, to jest powyżej sześćdziesięciu procent jego mocy, żeby pobierał dziesięć amperów. E, dlatego będę to musiał zrobić raczej na dworze, bo to będzie działało trochę jak odkurzacz i potencjalnie gdyby się okazało, że się na przykład śmigło oberwie, to nie chciałbym sobie niczego w pokoju zniszczyć, a z drugiej strony bez śmigła jego obciążenie będzie bardzo małe.
Więc no to nie ma sensu uruchamiać silnika bezszczotkowanego bez jakiegokolwiek obciążenia. No i oczywiście, jeśli już mamy zabudowany na samolocie taki mikrokontroler, to należy zrobić z nim wszystko to, co byśmy robili z normalną aparaturą y, taką R C, czyli trzeba ustawić różnego rodzaju miksery, trzeba przede wszystkim y, dokonać takiego programowego trymowania różnych powierzchni sterowych, zdecydować, który kanał czym steruje, a to wymaga również podłączenia komputera. Ustawić na przykład mikser do klap trzeba było, ustawić na przykład mikser do automatycznego ruchu z sterem kierunku przy ruchu, przy ruchu lotkami, ustawić mu flight envelope. Ja go akurat zabezpieczyłem tak, żeby w takim modzie assisted on nie przechylał się o więcej niż czterdzieści pięć stopni, nie miał więcej niż dwadzieścia pięć stopni pitch up i więcej niż dwadzieścia stopni pitch down, dlatego ona lata tak w takim envelopie zbliżonym, no poza pitch downem. Normalne samoloty pasażerskie pitch down na przykład w Boeingu siedem trzy siedem dziesięć stopni, no to to jest bardzo dużo. No tutaj nawet dwadzieścia stopni w tego typu konstrukcji, która jest lekka i ma dość duży opór czołowy, czyli ma jej bezwładność jest taka trochę inna, dosyć mała, to to nie jest jakoś dużo. Ale już w związku z tym, że musiałem też wykonać kalibrację kompasu. Ten kompas znajduje się w kabinie, on jest, czyli ten czujnik magnetyczny, on jest dość blisko E S C, jest też za silnikiem i on przez to jest potencjalnie podatny na jakieś zakłócenia, które taki silnik bezszczotkowy, de facto trójfazowy wytwarza. I w tym celu wziąłem laptopa na startowisko, co mi się normalnie nie zdarza, czyli musiałem wziąć nie tylko samolot i aparaturę, ale wziąć również laptopa, po to, żeby dokonać kalibracji kompasu. No i wtedy już oczywiście w miejscu jedna osoba trzyma szybowiec i ja przy, odczytuję wartości przy różnych, yy, przy różnych prędkościach, przy różnych mocach de facto, czy tam różnych, yy, różnym amperażu, jaki w danej chwili silnik pobiera, i można sprawdzać, jak się zmienia odczytywany kierunek pola magnetycznego.
Tego akurat na filmie nie ma, więc jest to, można powiedzieć, poza kadrem, ale przed pierwszym lotem coś takiego też musiałem wykonać. Jak widać w tej chwili to jest tylko stabilizator, on nie jest do niczego więcej podłączony, więc on może albo umożliwia mi sterowanie tym szybowcem manualne, albo umożliwia, to się w ArduPilot nazywa fly-by-wire A, czyli utrzymuje zadany pitch i zadany bank, czyli jeśli puszczę ster, to on leci z, bez przechylenia i z pitchem mniej więcej zero, co nie jest oczywiście równoznaczne z utrzymaniem kierunku, czy też z utrzymaniem wysokości. Jeśli jest wiatr, no to on oczywiście będzie kierunek tracił, ale będzie miał skrzydła w poziomie. No i tak samo na tym pitchu zero, w zależności od prędkości, on będzie też albo się opadał, albo wznosił, ale w zakresie takich, nazwijmy to umownie, prędkości, moc, o może nie tyle prędkości, bo z jaką on prędkością lata, to, to tego nie wiem. Znaczy, mniej więcej wiem, ale e, nie mam na to żadnych twardych dowodów. W zakresie takich, norma-, takich normalnych mocy, czyli około sześćdziesiąt procent, to na pitchu zero on jest taki dosyć bliski lotu poziomego. Lekko go tam trzeba podtrymować. Myślę, że to jest też kwestia e, tego, jak zarządzam masą. Moim zdaniem on ciut jest za ciężki jeszcze na ogon, ale montując kolejne elementy tej swojej instalacji, którą tak skrzętnie robię, on będzie na tym nosie trochę cięższy. Ten proces instalacji jest wbrew pozorom dosyć długi. Ja myślę, że poświęciłem na to łącznie około trzydzieści godzin, to znaczy na zrobienie tej półeczki, zamontowanie tego, pomierzenie wszystkiego, skompilowanie oprogramowania, sprawdzenie, czy to wszystko działa, konfigurację i tak dalej. Nie kupujcie na przykład Pixhawka Mini z firmy Radiolink, bo ten Pixhawk Mini z firmy Radiolink nie wspiera ArduPilota. On jest dużo tańszy, ale no to jest taka typowa chińszczyzna, to znaczy oni go zrobili na jakimś procesorze S T M niższej czy też starszej generacji o niższych parametrach i tam się nie da skompilować aktualnego kodu z ArduPilota. Oni najprawdopodobniej ukradli ten open source'owy projekt, dostosowali go tak, żeby on na to działał, tam wgrali na, wgrali na ten swój kontroler i to sprzedają jako Pixhawk Mini i sprzedają to w dość niskiej cenie w porównaniu do zwykłego, znaczy do takiego Pixhawka, który jest z firmy, przynajmniej według kartonu trzy D R, no ale on nie daje tej elastyczności. Mam na myśli ten, tą radiolinkową chińszczyznę.
żeby móc tam zainstalować właśnie aktualną wersję ArduPilota, ściągnąć się z repozytorium, zbuildować kod. A dla mnie jest to tyle istotne, że ja zamierzam sobie trochę customowo pewnych rzeczy tam dopisać. No i jak to dopiszę, no to będę musiał to skompilować i zainstalować, a tam bym takiej możliwości nie miał.
Dzień dobry wszystkim na locie u Jordana.
Dziecko bardzo by chciało mieć swój kanał na YouTubie i być jego prezenterką, ale nie ma pomysłu, co by tam mogła pokazywać.
Dzisiaj Jordan będzie latał samolotem.
Już po dokonaniu takiej ostatecznej konfiguracji na stanowisku startowym wystartowałem w modzie manualnym, wykonałem kilka kółek. Nie doszło do żadnego, do żadnej takiej radykalnej, do żadnego takiego radykalnego przesunięcia środka ciężkości. Bardzo, pomimo tej takiej dodatkowej masy, którą mu z przodu zainstalowałem, bardzo poprawnie ten samolot latał, bardzo poprawnie się zachowywał, dlatego zdecydowałem się na włączenie stabilizacji. No i po włączeniu stabilizacji było tylko lepiej. Jedyne, do czego się nie mogę w tej stabilizacji przyzwyczaić, to jest sposób sterowania. Jeśli ktoś kiedykolwiek latał prawdziwym samolotem, to przyzwyczaił się do takiego tak zwanego podwójnego sterowania, czyli, prawda, wychyla się powierzchnie sterowe po to, żeby samolotowi nadać jakiś ruch, na przykład przechylenie. Następnie się te powierzchnie sterowe prostuje, samolot pozostaje w przechyleniu. Jak jest, pozostaje w przechyleniu, no to ze względu na działające siły i asymetrię oporu dokonuje zakręt. Jeśli z zakrętu wyprowadzamy, no to ruszamy powierzchniami sterowymi w drugą stronę, aby go y, z tego przechylenia wyprowadzić i prostujemy powierzchnie sterowe, kiedy samolot jest już w poziomie. Tutaj odbywa się to trochę inaczej, bo w tym modzie Assisted to jest takie, działa jak taka prosta gra komputerowa, to znaczy jeśli drążek sterowy przechylamy w lewo, to samolot się przechyla w lewo. Im jest bardziej przechylony drążek sterowy, tym mocniej jest samolot przechylony. Jak puszczę drążek sterowy, to samolot się po prostu leweluje do przechylenia zero. I tak samo jest z pochyleniem. Z tego też względu, na przykład lądowanie było dla mnie bardzo nienaturalne, bo w tym locie szybowym musiałem cały czas lekko drążek sterowy pchać do przodu, do czego jako pilot w ogóle jestem nieprzyzwyczajony, bo dla mnie normalne jest to, że jeśli ja już ustalę jakieś lekkie pochylenie, no to oczywiście powierzchnie sterowe prostuję, czyli ten wolant znajduje się mniej więcej w położeniu neutralnym. Nie trzymam go cały czas do przodu, bo ja bym, gdybym go cały czas nawet lekko trzymał do przodu w normalnym samolocie, to w końcu bym go miał przechylenie takie nosem w dół, a nie tak dokładnie nosem w dół, dziewięćdziesiąt stopni do ziemi, a przecież nie o to chodzi.
A tutaj jest tak właśnie w modzie Assisted, że jeśli chcę to przechylenie utrzymać, to muszę cały czas ten drążek sterowy do przodu pchać. Jak go przestanę pchać, to on się wyrównuje. Tak samo na początku wszystkie zakręty, które wykonywałem, miały taki strasznie duży promień, bo ja się przyzwyczaiłem, że wprowadzam samolot w zakręt.
Nieładnie wylądował. I najważniejsza rzecz to subskrybujcie ten kanał, dawajcie łapki w górę.
Jak mam samolot wprowadzony w zakręcie, no to co? Puszczam drążek, znaczy puszczam, no ten drążek sterowy sprowadzam mniej więcej do neutrum.
To, to będzie dla nas miło, naprawdę.
Jak wychodzę z zakrętu, no to w drugą stronę używam drążka sterowego.
To jest kanał Sky is the Limit. Chociaż go źle wymówiłam, to dawajcie dzwoneczek.
A tutaj jeśli ja wszedłem w zakręt, puściłem drążek sterowy, to on momentalnie z tego zakrętu wychodził i się levelował.
Nagrałam, mama!
E, znaczy levelował, poziomował. Tak, takie zapożyczenie z angielskiego za często stosuję. Na początku planowałem lądowania w takim trybie w pełni manualnym, ale zauważyłem, że dość dobrze sobie radzi, e, pomimo tego, że był tam jakiś wiaterek. I tutaj trzeba przyznać, że naprawdę latanie z takim stabilizatorem lotu w warunkach nawet z lekkim wiatrem bardzo pomaga, jest to dużo mniej męczące. A niestety no, pogoda rzadko jest taka zupełnie bezwieczna. Często jest tak, że nawet jak na ziemi wydaje się, że nie ma wiatru, to znaczy jest taki wiatr na przykład jeden, półtora metra na sekundę, no to na wysokości pięćdziesiąt sto metrów ten wiatr już ma na przykład pięć dziesięć metrów na sekundę, a dziesięć metrów na sekundę z perspektywy samolotu, który lata dwadzieścia metrów na sekundę, to jest naprawdę bardzo dużo. To jest mniej więcej tak, jakbyście lecieli takim Boeingiem siedem trzy siedem, który lata powiedzmy siedemset osiemdziesiąt kilometrów na godzinę i mieli boczny wiatr czterysta kilometrów na godzinę. No nie, to, to, to już jest naprawdę, no to jest dosyć dużo. Ten samolot leci pod kątem trzydzieści czterdzieści pięć stopni do wiatru później. Ale udało się bezpiecznie trzy loty wykonać, bez żadnych strat, bez żadnych uszkodzeń, co mnie najbardziej cieszy. Na dziś się żegnam. Kolejnymi modyfikacjami się z pewnością pochwalę, ale niestety jeszcze kilka przesyłek z, od Chińczyka musi dojść, a jedna to chyba nawet nie od Chińczyka, jedna to po prostu z Polski musi dojść. Do zobaczenia.